Hejka kochani, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić coś właśnie z takich oto koralików pyssla. Yy, bo nagrałam już taki filmik na, na kanale moja, yy, moja kolekcja pyssla, czyli pokazywałam rzeczy, które zrobiłam z tych koralików, a dzisiaj Wam pokażę, jak właśnie taką rzecz zrobić. Więc zapraszam do oglądania. A więc najpierw musicie uzgodnić, co robicie. Ja akurat dzisiaj zrobię emotkę. Mam już taką jedną zakochaną emotkę, ale chcę też zrobić ich więcej. I właśnie chciałam wam się, y, z wami się podzielić, jak właśnie zrobić taką emotkę, taką rzecz z koralików. Jak już wiecie, co chcecie zrobić, albo zobaczyliście w internecie, albo sami wymyśliliście sobie, no to bierzmy się do roboty. Dobra, więc tutaj jest moja podkładka, tam Wam położyłam to, co już zrobiłam. Tutaj na tej podkładce drugiej sobie przygotowałam już żółte. A więc, a więc no już Wam pokażę ten wzór, co chcę zrobić. Chcę zrobić taką y, śmiejącą się y, emotkę. No więc najpierw tutaj muszę położyć pięć, czyli kładę. Ułożyłam. Nie chciałam Was zanudzać, mówiłam o tym pięć. I chodzi o to, że patrzcie, po prostu kierujecie się tym wzorem, co chcecie zrobić. Jeżeli chcecie zrobić choinkę, no to układacie wzór choinki. Jeżeli robicie na przykład, nie wiem, przypuśćmy emotkę z internetu, no to dajecie tyle, ile jest w internecie, no chyba że chcecie jeszcze coś dołożyć od siebie, więc no chyba nie muszę tego tłumaczyć, nie chcę, żeby to się zepsuło. No i teraz właśnie Wam powiem, co dalej zrobić. Na gotowy wzór kładziecie pergamin, papier do pieczenia. I teraz musicie żelazkiem tutaj przejechać, tak aby te wszystkie kolory przebiły jakby, żebyście wiedzieli, widzieli te wszystkie kolory. Ten cały wzór, żeby się przebijał od tego papieru do pieczenia, czy tam pergaminu. I jak już będzie, jak już będzie się przebijał, to wtedy po prostu zdejmiecie z tego ten papier, poczekajcie, aż wystygnie, weźmiecie te koraliki z podkładki, no i będziecie mieli gotowy wzór. Ale ja Wam to pokażę potem, jak już będzie wyprasowany. Jak będę prasować, to Wam pokażę, ponieważ mama mi to wyprasuje, a, a aktualnie to nie może teraz, więc wrócę do Was, jak już będzie prasowała.
Jeszcze dla zainteresowanych powiem, że oprócz tej roześmianej minki, to jeszcze zrobiłam tosta i taką fajną rączkę, więc wszystko Wam pokażę, jak już będzie się y, prasować. Prasuje się pierwsze. Jak widzicie, to już się odbija te kolory od tego papieru do pieczenia, no i to znaczy, że już zaraz koniec. Teraz prasujemy drugie. No i prasujemy trzecie. No i teraz odrywamy. Jeżeli wzór wyschnie, to go po prostu odlepiamy i mamy. A tak oto prezentują się wzory, które dzisiaj pokazałam lub zrobiłam na filmiku. To serduszko zrobiłam wczoraj, nie pokazywałam go, no ale stwierdziłam, że Wam pokażę. To są wszystkie wzory. I kto dotrwał do tego końca odcinka, niech napisze tą emotkę w komentarzach i tą emotkę. Niech da serduszko oraz jak będzie to taka rączka. No, jak dacie tą emotkę, tą emotkę, serduszko czerwone i tą emotkę jak będzie, to wtedy otrzymacie ode mnie serduszko dołączone do waszego komentarza. Yy, tak. No i jeszcze subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę. No i do kolejnego odcinka. Pa! Jeżeli dotrwałeś jeszcze do tego odcinka, to pokażę Ci bonus. Przypadkowo, z, yy, przypadkowo tutaj yy, sprasowaliśmy z mamą kilka koralików razem i wyszedł taki koralik. A tutaj jeden przez przypadek sprasowaliśmy i wyszedł taki malutki. Więc tak, to był bonus. I, i jesteś mistrzem, jeżeli dotrwałeś do końca. Teraz to naprawdę się żegnam. Pa!